Witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu naszym. Dzisiaj o dziecięcej ciekawości, której tak naprawdę nie trzeba tych dzieci uczyć, czyli konkretnie o sposobach, metodach i zasadach pracy z uczniami o specjalnych potrzebach edukacyjnych, ale też jakby w ogóle chyba o dzieciakach, tak? Jakby gdzieś tam nasze spotkania personalizujemy pod dzieci wymagające wsparcia, czy z odchyleniami, zaburzeniami rozwojowymi, ale myślę, że wiele rzeczy, o których opowiadam, ma taki charakter bardzo uniwersalny. Z tą duszą pedagoga specjalnego, o której też jakby Wam opowiadam, jakby próbuję gdzieś, żebyście odnaleźli to swoje ja w kontekście tych moich sugestii, to jest też tak, że jeżeli my mamy tą ciekawość jako pedagodzy specjalni, jako nauczyciele, jako specjaliści, jako rodzice, ludzie, tak, to pamiętajcie też, że mamy taką niezwykłą strukturę mózgu w postaci takiego Wi-Fi mózgowego, gdzie my gdzieś tam podprogowo pewne rzeczy przekazujemy. Jeżeli my mamy tą ciekawość w sobie, to ten uczeń i to dziecko też tą ciekawość będzie czuło i jakby będzie to inspirujące. I cały czas zasada takiego odbijania neurona lustrzanego, takiego zaciekawienia jest zasadą pobudzającą mózg do tego, żeby on chciał to poznać, chciał się tego nauczyć, chciał pójść dalej. W jednym z podcastów powiedziałam taką bardzo ważną rzecz, taką prawdę neurobiologiczną na temat rozwoju mózgu i jeszcze raz ją powtórzę, bo ona jest niezwykle istotna, jeżeli buduje się warsztat pracy specjalisty. To jest to, że mózg rozwija się wtedy tylko, gdy doświadcza nowości. Przypomina mi się taka sytuacja z ośrodka rehabilitacyjnego, w którym pracuję, gdzie kiedyś już na wszelkie sposoby próbowałam zaciekawić mojego pacjenta autystycznego swoją osobą, w sensie takim chociażby frontalnego kontaktu wzrokowego, tak, i gdzieś tam, żeby ten wzrok był podniesiony. Żeby wiele osób, z którymi współpracuję, śmieje się, że moje kolczyki bardzo często są po to większe i bardziej wyraźne, żeby zwracać uwagę między innymi autystów i często pytam, zobacz, jakie mam kolczyki. Chciałam, żeby tylko na mnie spojrzeli. I pamiętam taką sytuację właśnie, wracając do tego autysty, kiedy siedziałam z czymkolwiek już na głowie, z jakąś kaczką, klockiem, czymkolwiek, żeby tylko go zainteresować i weszła moja szefowa i mówi, jejku, Monia, no już różne terapie to były, ale z kaczkami na głowie to jeszcze nie widziałam. No i właśnie to jest jakby takie clue budzenia tej ciekawości, że od czegoś trzeba zacząć, że Że jeżeli my jakby zwrócimy już uwagę tego dziecka, akurat teraz mówię o przypadku dziecka nisko funkcjonującego, takiego, które wymaga w ogóle zainteresowania drugim człowiekiem, wymaga tego, żeby uwspólnił uwagę, ale to o takie gwoździe zainteresowań trochę też mi chodzi. Ale wracając do pewnych metod, sposobów i takich myczków, że tak powiem, które mogą być dla Was pomocne. Po pierwsze, jakby każda moja praca taka gabinetowa, ale też jakby bardzo często robię to w rytmie pracy z grupą, pozwalam jakby osobie, z którą współpracuję, wybrać miejsce, w którym chcę siedzieć, jeżeli oczywiście mogę sobie na to pozwolić, ale bardzo często stawiam taki, że tak powiem, warsztat alternatyw ograniczonych, czyli chcesz usiąść tu czy tu, z prawej czy z lewej strony, po tej stronie czy po tej. Taką symptomatyczną rzecz zauważyłam, że autyści bardzo często chcieliby usiąść na moim miejscu, więc jakby w momencie, kiedy wchodzą do gabinetu albo kiedy ja wchodzę do klasy, na zajęcia grupowe, to też mówię o tym, pokazuję, że tak powiem, pole, w którym te dzieciaki mogą jakby zająć sobie miejsca i ktoś powie takie proste i takie zwykłe, jakie to ma znaczenie. To ma takie znaczenie, że ja od razu jakby pokazuję podmiotowość traktowania tej osoby i to już jest zaciekawiające, że ja nie mówię usiądź tu, tak? I wiem, że dla niektórych to może nie mieć znaczenia, ale ja mogę z poziomu praktycznego powiedzieć, że ma to ogromne znaczenie. Mam takie bardzo bieżące doświadczenie z przedwczoraj, nawet prowadziłam warsztaty dla rodziców w jednym z tych ośrodków i był chłopiec 2,5-letni z zespołem genetycznym, nie pamiętam, bo takim bardzo rzadkim, jak się nazywał ten zespół genetyczny. I dokładnie jakby obserwowałyśmy z mamą w trakcie tych warsztatów, gdzie próbowałyśmy no, jakby tutaj realizować sobie, że tak powiem, zakres i rozmowę na temat wychowania, ale tak, żeby zainteresować też to dziecko, żebyśmy mogły robić dwie rzeczy równolegle. I w momencie, kiedy ta mama zachęcała tego chłopca i mówiła, weź tutaj przejedź pociągiem do szpitala, no to nie, tak? Ale jak mówiła, chcesz jechać tym pociągiem w kierunku szpitala, czy w kierunku na przykład, nie wiem, stacji benzynowej, tak? No to już jakby on za każdym razem dał się do tego zachęcić, czyli oddana sprawczość i jakby wskazanie pewnego sposobu wyboru już jakby jest inicjatywą po stronie dziecka i czy to jest 2,5-latek, czy to jest, słuchajcie, 16-latek, czy 15-latek, gdzie to ego i ta inicjatywa jest bardzo istotna w tym wieku, no to już, jak, że tak powiem, trochę wchodzą w to, tak? Druga rzecz, która mi jakby od strony takiej metodycznej bardzo pomaga, to też jakby buduje taki taką ramę tego, co się jakby wydarzy na zajęciach, czyli mówię, zobacz, mamy dzisiaj do zrobienia 4 zadania. To, to, to i to. Od którego chcesz zacząć? Jeżeli nie mogę dać do wyboru z 4, od którego trzeba zacząć, tak, no to jakby centralizuję jakieś, nie wiem, 2 i mówię, chcesz zacząć od tego czy od tego. Bardzo często moi pacjenci albo moi uczniowie jeszcze w szkole mówią, nie chcę żadnego, to i to jest głupie, tego nie będę. Mówię, okej, jeśli ty nie chcesz wybrać, to ja wybiorę. I wtedy, słuchajcie, naprawdę, nie wiem, z 90% przypadków mówi, nie, nie, to jednak chcę to. Tak? Czyli już to też nie chodzi o to, żeby teraz 3/4 zajęć tracić tego czasu na to podkręcanie sprawczości i ciekawości, ale jakby to jest też, słuchajcie, bardzo ważne, żeby tą osobę już jakby dać jej tą decyzyjność, ale jednocześnie jakby pracuje nad tym, że to dla niego jest bardziej ciekawe. Tak? No wiele tych zadań, które ja proponuję na podnoszenie progu wytrwałości i tak dalej, to nie są jakieś super atrakcyjne, ale dzieje się to. Kolejna rzecz, czyli jakby uprzedzam o tym, co się wydarzy, daję jakby na początek możliwość tego wyboru. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, zmiana tych środków dydaktycznych i bardzo mocno dbam o to, żeby zachować taki balans pomiędzy tym, że robimy jakieś zadanie na komputerze, że robimy jakieś zadanie na jakichś pomocach dydaktycznych, że robimy jakieś zadanie przy użyciu ewentualnie karty pracy, co zdarza mi się rzadko, bo uważam, że jest jakby w tym pokoleniu, z którym my się dzisiaj stykamy, no one są coraz bardziej archaiczne, ale one też są i też są istotne. Czyli jakby ta zmienność środków dydaktycznych jest też bardzo ważna z uwagi na to, że to ciągle jakby jest coś, co ma być atrakcyjne, ale pamiętam, jak doktor Żylińska powiedziała, to też nie chodzi o to, żeby teraz te dzieci przepikować atrakcyjnością, że to ma być takie ciągłe wow i w ogóle, dlatego że jak jest za dużo wow, to jest za dużo też jakby pobudzenia takiego od strony neurobiologicznej, czyli za mocno, tak? I jak patrzę na to, jak dzieciaki na przykład z obciążeniami neurologicznymi mają kłopot z regulacją emocji, no to jak ja je tak mocno pobudzę, to też nie znajdę tego optymalnego poziomu, który jest najbardziej korzystny do uczenia się. To, co jest dla mnie jakby też istotne w pracy z tymi dzieciakami, to jest to, że chcę znać ich zdanie. Co to znaczy? Czyli kiedy kończę zajęcia, rozkładam to, co robiliśmy i mówię, ok, to pokaż, które z tych zadań podobało Ci się najbardziej. Jeżeli jest za duży wybór, tak, bo to też trzeba, słuchajcie, bardzo gdzieś tam dostosować do tych możliwości wiekowych dziecka, jeżeli jest za duży wybór, to one bardzo często nie potrafią się zdecydować, więc czasami dzielę to znowu na takie dwie alternatywne formy, na przykład to zadanie podobało Ci się bardziej, czy to.
I to mi też pokazuje, no właśnie, gdzie ta ciekawość tego dziecka jest, jakie on ma preferencje, predyspozycje do tego, co go interesuje, bo ja dzięki temu mogę później zbudować taki warsztat rozwojowy dla niego, taki, który pasuje do niego. Ja wiem, że być może pedagodzy specjalni, którzy mnie teraz słuchają i mają grupy, to sobie myślą, no okej, jak masz jedno dziecko, to jest prosto, ale jak mam grupę, to nie jest takie łatwe. Ale słuchajcie, no nawet jeżeli jest to statystyczna grupa, nie wiem, zakładam 10 osób, no to też potraktujcie to trochę tak no, demokratycznie i ilościowo, czyli jakby idziecie później w tym kierunku, gdzie jakby odpowiada to większości, ale też jakby z czasem uwzględniacie to, co dla tej mniejszej grupy było atrakcyjne. I to, co jeszcze bardzo ważne i istotne też, i do tego też Was zachęcam, że po tym wyborze i wskazaniu, co temu dziecku pasuje i co było ok, bardzo fajnie jest też takim pytaniem otwartym zadać, a czego Ty się dzisiaj nauczyłeś? Jeżeli są to dzieci, które no, nie potrafią zwerbalizować, tak, tego, czego się dzisiaj uczyły, to też Wy jakby podkreślacie to, co było celem dzisiaj tego Waszego uczenia, tak, na co chcieliście dzisiaj postawić, tak, czyli na przykład dzisiaj ważne było dla mnie to, żebyśmy utrwalili sobie, nie wiem, litery. Tu dla mnie istotne było to, tak, dlatego, że to jest jakby po pierwsze jakby bardzo ładnie podsumowujące proces takiego etap rozwojowy, a po drugie, słuchajcie, to jest bardzo fajny punkt wyjścia do tego, co będziemy robić dalej. I jeżeli Wy chcecie podtrzymać ciekawość swoich uczniów, swoich podopiecznych, to pamiętajcie, bardzo dobrze działa, kiedy powiecie im, a następnym razem planuję, że zrobimy to i to. I fajnie się odnieść do czegoś, co mu się podobało. Bo jeżeli ktoś by kończył spotkanie ze mną i powiedziałby mi, wiesz co, następnym razem zajmiemy się tym, co było dla ciebie w tym momencie ważne, to moja ciekawość, że tak powiem, odpala z automatu. Chciałabym, żebyście pomyśleli sobie, co z tych elementów już jakby robicie w swojej pracy, ale też to, co możecie jakby zrobić więcej. Ja Wam ciągle jakby kibicuję w tej odwadze wprowadzania zmian, bo tak naprawdę, żeby wprowadzić zmiany, to trzeba mieć duży poziom odwagi, ale zobaczcie, że to też szlifuje gdzieś tam to pojęcie profesjonalizmu, o którym mówi Walkiewicz, że profesjonalizm daje jakość, a jakość to jest luksus w tych czasach, więc jakby życzę Wam tej odwagi po to, żeby sobie i Waszym uczniom zapewnić ten luksus.